Cześć! E, witajcie e, w kolejnym moim gotowanku, czy smażeniu, czy coś. E, coś takiego. Dzisiaj robię tosty z nutellą. Mam nutellę, tak, mam nutellę. E, nutellę i smaruję. Mam deskę obok siebie, a smaruję tutaj. Nieważne. No, e, wybaczcie mi, że nie było tak długo żadnego niczego i że nie było wisienki, ale ja naprawdę ostatnio nie mogłam i nie będę wam <laughs> tłumaczyła szczegółów. W każdym bądź razie... Mm, obrudziłam się. Mm. W każdym bądź razie nie mogłam i <laughs> no nie nagrywałam. Ale obiecuję wam, że w tym tygodniu będzie już wisienka. No może nie obiecuję, bo wyjeżdżam, ale, ale bardzo się postaram. Może być z innego miejsca. Tutaj już jest posmarowana. E, dobra, mam. Mam, co nie? A, sorry, jak coś nie wyjdzie, ale mam. Mam tutaj tosta. O, bla, bla. <laughs> No sorka, sorka. Ale co tam? Przecież y, nic się nie stało, co nie? Jak zwykle nic nie potrafię ustawić. Słabo widać, nieważne. Tak. I wkładam. Może tam jest za ciemno. Jest za ciemno na pewno. Nieważne. Wkładam tak. O, nie widać. Odsłonię trochę światło. A. I jest. Dobra. Jeszcze do tego najlepiej pasuje ta, a ja chodzę i ciągle nie wiem, co mam zrobić. Dobra, najlepiej do tego wszystkiego po prostu pasuje yy, zwykłe mleko. No przynajmniej dla mnie. Mleko, tak? I waniliowe mleko. Ja cię, naprawdę nie wiem, co mam zrobić. Zdezorientowana jestem strasznie. Dawno nie nagrywałam, w ogóle ja nie... Aaaa! Telefon się <laughs> przewrócił. Za palce, wszystko nie umiem. E, spoko. Ważne, że dodałam coś, to chyba najważniejsze. Bierzemy jakiś kubeczek. Jakikolwiek. Nalewamy mleko. Tak, nalewamy. Szuruburu, muszę jeszcze lekcję odrobić. I to wstawić. Szuruburu. Przynajmniej nazwę już mam wymyśloną. Pokażę tylko ile. O, o tyle mleczka. I teraz bierzemy, tutaj zazwyczaj piszę mugu, tak, mugu, polecam. Polecam, tak, tak, mugu. Teraz to otworzyć.
Tak. A, otworzyłam, tak, otworzyłam. I tutaj piszę cztery łyżeczki, ale że mi się nie chce, to ja zawsze wlewam na oko, ale dla Was mogę wlać pięknie tutaj. Tak, tak. Yy, muszę oddalić, żeby było widać, bo muszę nad tym, bo się wylewa. Ale to dla Was, wiecie, nie wlewam dla Was na oko. Jedna, druga, trzecia i czwarta. Tu, żeby nie było wątpliwości, tak jak widać, trzeba się obrócić, żeby zobaczyć, ale po prostu, po prostu nie, nie, nie mogę. No i mieszamy. O, by mi się tam nie spiekło. Dobrze. I mamy waniliowe mleczko. Super. Teraz odkładamy, albo wiecie co, nie. Jezu, chowam to wszystko. A, nie spadaj. Ja nie lubię, jak widać moje palce, ale, ale no już się robi, nie mogę odnowić. Zaczekajcie, wyjmę tego, tą kanapkę moją e, tosta. Uuu, przypiekł się. Nutella się przypieka, moi drodzy. Zaraz zobaczymy, czy rzeczywiście warto robić tą... Czy rzeczywiście warto zrobić y, sandwicha z, y, y, z tym, z tym, z tym, z nutellą, chociaż sugeruję, że nie, ale zaraz posmakujemy tego i sprawdzimy. Jest z pozostałościami mojej poprzedniej kanapki. Mm, zakręcę nutellę. Tak, Nutella. Nutellę tu postawiłam. No dobra, i teraz y, próba. Hmm. Pachnie, nie pachnie zbyt ładnie. P. Brzydko pachnie. O! Tu mamy nutellę. Bardzo wygląda na spieczoną. Może było zrobić z serem zwyczajnym. Boże, ale okropnie. Spróbuję samej nutelli. Smakuje jak... Mm, jak Nutella. Troszkę przypieczona, ale jak Nutella. Hmm. Ciekawy smak. Nie jest to zbyt smaczne.
Moje mleko na pewno będzie dobre. Muszę popić. Nie, nie róbcie naprawdę. Nie, nie róbcie w domu tych tostów z nutellą, bo one nie są dobre. Nie są i naprawdę nie <laughs> radzę ich robić. Ale mleko pijcie, mleko jest zdrowe. Mleko jest zdrowe i je dobre. Dobra, to chyba wszystko w tym odcinku. Um, no i to chyba wszystko, bo praktycznie to jest taki film na szybko. Tak na szybko, żeby już nie było tak samotnie, żeby, żeby coś nagrać. Bamsy. No, żeby coś nagrać. O. Tak, kocie. Pochwal się. Nie wiem, czy było go widać. Mam nadzieję, że było go widać, bo naprawdę... Mm, dobra. Mm, <laughs> dobra, to widzimy się, mam nadzieję, w niedzielę. Może pokażę Wam Berlin, bo będę w Berlinie u cioci. Także możliwe, że Wam pokażę, ale jeszcze zobaczę. To zobaczymy. Cieszę się, że dzisiaj nagrałam film, bo jak mówię, później po prostu bym nie mogła, nie miała kiedy. Także widzimy się jak najszybciej. Pa!